No i do czego to doszło, moi drodzy? Wróciłam. Cześć moi drodzy, z tej strony jak zwykle wasza Polishnotes i zapraszam Was na update z mojego życia. Dawno do Was nie gadałam, szczególnie tak w twarzą w twarz i chciałam Was poinformować, że to się zmieni. Przyzwyczajajcie się. Tak czy siak, działo się bardzo dużo, długo mnie nie było, ale postanowiłam wrócić. Postanowiłam wrócić, ale na swoich zasadach. Dlaczego na swoich zasadach? Moim głównym powodem odejścia z YouTube'a było to, że nie czułam, że to, co tworzę, jest autentyczne. I wypaliłam się. Chciałam podążać za trendami, chciałam podążać e, za tym, co sprawiałoby, e, że więcej osób docierałoby do moich treści. Widziałam innych twórców, którzy wybijają się w niesamowitym tempie i zastanawiałam się, dlaczego ja tak nie mogę. Tak bardzo się staram, robię to, co ludzie ode mnie oczekują, a mimo wszystko nie widzę tych efektów. I to jest właśnie ogromny problem, który y, mają też osoby po prostu chodzące do szkoły, kiedy się starają, a nadal mimo wszystko im nie wychodzi. I to jest okropne uczucie. I y, bardzo ciężko się pozbierać i zmotywować do tego, żeby iść dalej, próbować dalej, y, nie poddawać się. Ostatnio w mojej pracy rozmawiałam z bardzo inspirującą osobą, która powiedziała, że ona naprawdę bardzo dużo poświęciła w swoim życiu, żeby być autentyczną, żeby po prostu robić wszystko zgodnie z sobą i żeby czerpać z tego jak największą satysfakcję. Więc wracam, ale moje filmiki będą robione po prostu na moich zasadach, to co ja uważam, że jest ważne, to co ja chcę tworzyć, to co uwielbiam tworzyć, to co mnie interesuje. Na przykład, jeśli chodzi o filmiki, sprawdzam wybór artykułów szkolnych we wszystkich sklepach. Super seria, uwielbiam ją i wiem, że Wy też uwielbiacie. Tylko wiecie, za tym wszystkim jest przeogromna ilość czasu. Cały sierpień poświęcasz na to, żeby biegać po każdym ze sklepów i nagrywać, i potem to edytujesz. I jako że tych klipów jest bardzo dużo i mają one bardzo małą ilość sekund, to po prostu montowanie tego samo w sobie zajmowało mi ogromną ilość czasu. A mając na względzie to, że wcześniej studiowałam, a teraz pracuję, więc jest jeszcze gorzej, wierzcie mi, e, jeśli chodzi o czas, no to po prostu moja energia, moje baterie wyczerpałyby się bardzo szybko. A to nie o to chodzi. I na pewno chciałabym zrobić taką serię Sprawdzam wybór artykułów szkolnych we wszystkich sklepach w Słowenii. Nie wiem, czy Wam się to spodoba, ale mimo wszystko tutaj jest zupełnie inaczej. I naprawdę dostęp do takich pięknych pisadeł, jaki mamy, jest ograniczony, a wszystko jest o wiele, wiele droższe. Także jeśli bylibyście zainteresowani takim filmikiem, to dajcie mi oczywiście znać. Co jeszcze wpłynęło na moje odejście, to to, że mam problemy zdrowotne.
Mój problem zdrowotny polega na tym, że jestem chora, mimo że nic mi nie dolega i niestety jest to związane z moją psychiką. Bo stresując się i przejmując się tak bardzo w ciągu całego mojego życia, nabawiłam się właśnie kłopotów na podłożu nerwicowym. I nawet gdy myślałam, że się nie stresuję, że ten test, że to kolokwium, że ten egzamin to jest pestka, uczyłam się i ja wszystko umiem, to mój organizm reagował i nadal <laughs> reaguje zupełnie inaczej. Były sytuacje omdlenia, były sytuacje jakichś dziwnych symptomów. Już naprawdę człowiek jak googlował swoje symptomy, no to myślał, że zaraz umrze. Nowotwór, stwardnienie rozsiane, wszystko po kolei. No i szłam do doktora i się okazywało, że wszystko w porządku, więc zaczęłam nad tym pracować. Jeszcze długa droga przede mną, ale mam nadzieję, że to się po prostu zmieni. I traktuję ten kanał od teraz, od dzisiaj, jako takie miejsce mimo wszystko relaksu, bardziej jako hobby, a nie jako pracę i obowiązek. Bo to, że ja wcześniej traktowałam YouTube'a jako pracę, obowiązek, że ja muszę, że się zmuszałam do tego, żeby tworzyć dla Was treści, żeby coś było na tym kanale, pisaliście do mnie kiedy filmiki, kiedy filmiki, a ja jednocześnie mając dziesięć tysięcy rzeczy na głowie, tutaj wychodziłam po prostu z siebie, żeby wszystkich dookoła zadowolić. No i niestety przypłaciłam za to zdrowiem. Tak, poza tym nie wiem, czy zdajecie sobie z tego sprawę, ale ja czwartego czerwca, czyli dosłownie za kilka dni, kończę dwadzieścia siedem lat. Jestem starą babą. Naprawdę starą, która y, ledwo co pamięta czasy podstawówki, y, gimnazjum i już powoli liceum, która ma magisterkę, normalną pracę i zbiera pieniążki na auto. Po prostu szaleństwo. A na moim kanale znajdziecie filmiki, kiedy miałam dwadzieścia lat, dwadzieścia jeden, na przykład jak otwierałam tam jakiegoś prezent boxa y, z okazji moich dwudziestych pierwszych urodzin. Jest to przerażające, ale jednocześnie dawało mi poczucie, że nie jestem już tak dobrze zaznajomiona z realiami szkolnymi, z tym, co się dzieje, jak wygląda proces nauczania, co mnie również zniechęcało, ale tak summa summarum zdałam sobie sprawę, że hej, no ja już skończyłam te wszystkie etapy. Mam dużą wiedzę co do tego, jakie błędy popełniłam, co bym zrobiła inaczej i co, patrząc na moją drogę, zmieniłabym. I liczę, że dzięki temu będę mogła pomóc innym osobom. Dobra, przejdźmy teraz do tego, co się u mnie dzieje, bo jak widzicie, tło jest zupełnie inne. Bardzo dużo się zmieniło, chociaż te plakaty możecie kojarzyć jeszcze tam z filmiku sprzed roku, jak powolutku zbierałam rzeczy do przeprowadzki.
Update. Mieszkam w Słowenii już od sierpnia. Matko Boska, zaraz rok będzie. Niesamowicie ten czas leci. Mieszkam w mieście, które się nazywa Maribor. Jest ono mniejsze od Gliwic, yy, gdzie mieszkałam wcześniej. Poza tym tutaj Gliwice oznacza infekcję grzybiczą, więc często mówię, że po prostu jestem z Katowic. Tak jest po prostu łatwiej dla wszystkich. Jest tu pięknie. Uwielbiam tutaj być. Jestem otoczona przez naturę, przez górki, przez rzeczkę, przez y, zwierzątka. Mam wrażenie, że tutaj jest trawa bardziej zielona, mimo że nadal kocham Polskę. Tutaj czuję się o wiele, wiele lepiej. Mam też tutaj więcej przyjaciół niż w Polsce, mimo że moich przyjaciół, których mam w Polsce, bardzo uwielbiam i doceniam. Chociaż teraz z nimi się widzę nieco rzadziej, no po prostu z natury miejsca, gdzie jestem. Tak czy siak pracuję zdalnie dla polskiej firmy, także nadal tutaj z Polską utrzymuję bliski kontakt. Mam dużo przygód na swoim koncie, między innymi ukradłam czosnek. Ukradłam czosnek w supermarkecie, niechcący, zostałam złapana na gorącym uczynku, zadzwoniono na policję, zostałam spisana, także jestem oficjalnie w kartotece jako złodziejka i jeśli po raz drugi coś ukradnę, to dowie się o tym mój pracodawca. A wiecie, jak do tego doszło? Doszło do tego tak, że pojechałam sobie moją hulajką elektryczną na drugi koniec miasta, kupić rzeczy w supermarkecie, który jest o wiele, wiele tańszy niż reszta. No i wiecie co? Nie było dostępnych koszyków, a żeby dostać się do koszyków, które były dostępne, musiałabym przejść przez całą kasę, przewalić się przez całą kolejkę i tak dalej. Więc stwierdziłam, że skoro mam ze sobą ogromny czarny plecak, no to będę po prostu pakować do tego ogromnego czarnego plecaka. Będę też wtedy widzieć, yy, co mogę ze sobą zabrać, a co nie, no bo przypominam, jestem hulajką, jestem pięć kilometrów od mojego mieszkania i nie mogę wziąć ze sobą wszystkiego. No i dobra, zaczęłam pakować te rzeczy. Na spokojnie, żadnych gwałtownych ruchów, żadnego patrzenia w kamerę, po prostu nic. I wiecie, poszłam do kasy, wywaliłam wszystko na, na taśmę, zapłaciłam prawie czterdzieści euro za zakupy, więc wcale nie tak mało, no to jest około prawie dwieście złotych na nasze polskie. Już się zbieram, jestem gotowa, już tam odblokowuję moją hulajkę i nagle słyszę dzień dobry. I stoi nade mną facet, uśmiecha się, ja myślę, aha, chce mi coś sprzedać. Wiecie, jak czasami idziecie do żabki i ktoś się was pyta, czy jesteście osobą palącą, no to ja myślałam, że to jest właśnie tego typu osoba. Okazało się, że jest to ochrona. Zaprosiła mnie do siebie do specjalnego pokoju i poprosiła o wypakowanie plecaka i pokazanie paragonu. Dobrze, że ten paragon ze sobą wzięłam, chyba po raz pierwszy w życiu. I sprawdzaliśmy po kolei, czy wszystko, czy za wszystko zapłaciłam. No i wiecie, wyciąga wołowinę, wyciąga naprawdę y, drogie produkty, bo akurat chciałam y, zrobić przyjęcie dla moich znajomych. No i wszystko super. I ja patrzę na dno tego dużego czarnego plecaka i mówię, o cholercia. Na dole, na samym dole, gdzieś tam w cieniu był czosnek. Czosnek wart osiemdziesiąt groszy. I ja mówię, Jezus Maria, ja chyba za niego nie zapłaciłam. Ale ja się za- zawrócę, zapłacę za niego, nie ma problemu. Było to niedopatrzenie. No a pan ochroniarz
No niestety, ja muszę kradzież zgłosić i tak dalej, y, sorki memorki, bardzo mi przykro.
No i zgłosił. I czekaliśmy bitą godzinę na policjantów. Oczywiście nikt nie mówi w języku angielskim, więc musiałam się posługiwać moją łamaną e, słoweńszczyzną, co jeszcze wtedy nie przychodziło mi tak łatwo. Najśmieszniejsze jest to, że w takich sytuacjach, jak coś się dzieje źle, albo jestem zmuszona mówić po słoweńsku, nie wiem, dostałam też mandat za przechodzenie na czerwonym świetle, to wtedy też dostałam komplement, że mówię dobrze po słoweńsku. Także płacę nerwami i pieniędzmi za komplementy, że mówię dobrze w języku obcym. Także. I wracając, no przyjechali. Ja przyznaję, miałam łzy w oczach, no bo nie wiedziałam, co się dzieje, nie wiedziałam, jakie są konsekwencje. Jestem osobą z zagranicy i nie wiem, jak to się skończy. Oj, no nic się nie dzieje, nic się nie dzieje. No i y, zaczął ze mną rozmawiać jeden z policjantów. Tutaj tych akcentów, m, takich regionalizmów, y, tak jakbyście mieli gwarę, powiedzmy gwarę, gwarę śląską i inne tam gwary, no to tutaj jest ich czterdzieści na dwumilionowy kraj. Więc każdy jak mówi, to każdy mówi po swojemu. Więc jak chłop mi zaczął... Ja mówię, przepraszam, czy mógłby pan wolniej, bo nadal nie do końca rozumiem. Jasne. No to co mi zostało? Przytakiwać i liczyć, że wszystko będzie w porządku. I na końcu padło pytanie, że chcę, czy chcę zapłacić za ten czosnek. Ja tak patrzę na niego, patrzę na nich, patrzę na niego, patrzę na nich. Mówię, kuźwa, dobra, zapłacę. Poszłam, yy, zapłaciłam te dwadzieścia centów, osiemdziesiąt groszy. Pani nie wiedziałam, czy mi współczuje, czy mnie nienawidzi przy kasie. I wróciłam i ten cały wyjazd zajął mi godziny. Nie wiedziałam, czy to mięso wołowe, które kupiłam, czy przeżyło, bo było poza lodówą tak długo, że no mogło się po prostu zepsuć. Także tutaj mi przygód nie brakuje. Jest ich naprawdę bardzo dużo. Jeszcze żyję, mam wszystkie ręce, wszystkie nogi, także mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Dodatkowo założyłam swoją własną działalność gospodarczą, własną firmę tutaj w Słowenii, bo inaczej nie mogłabym pracować dla mojej polskiej firmy aktualnie, no jest to bardzo ważne. Poza tym no, chciałam tutaj być norma- normalnym obywatelem i mieć chociaż normalne ubezpieczenie zdrowotne. No i mam. I płacę strasznie, strasznie dużo za ubezpieczenie zdrowotne i za wszystkie podatki. No tutaj y, wszystko jest jednak nieco droższe niż w Polsce, nie? A nadal mam polską pensję, także łatwo nie jest. Ale próbuję, żyję, kocham moje mieszkanko. Jeśli chcielibyście je zobaczyć w całości, dajcie mi znać, to nagram Wam, chciałam powiedzieć room tour, bo ono za duże nie jest, jest takie jednopokojowe, kawalerka w sumie. No to nazwijmy to kawalerka tour. Jeśli chcielibyście zobaczyć, jak mieszkam, to również dajcie mi znaka. Na pewno się zastanawiacie również, czy dalej robię notatki. Robię notatki dosyć rzadko, ale robię. Są to notatki tylko i wyłącznie z języka słoweńskiego, no bo jako osoba, która już wszystkie możliwe szkoły skończyła, niczego więcej się nie uczę. A jednocześnie muszę przyznać, że nigdy się tak dobrze nie uczyłam języka, bo tutaj mogę w tym języku obcym mówić na żywo. I to nawet nie same notatki i samo wkuwanie, sama nauka przynosi mi efekty, ale po prostu rozmowa z ludźmi. Te wszystkie absurdalne sytuacje, które mi się tutaj przydarzają, sprawiają, że ja mówię coraz lepiej. I jest to naprawdę zauważalne nawet na przestrzeni tego niecałego roku, kiedy tutaj żyję. Kocham notatki, nadal mam przybory, mam ich o wiele mniej. Jeśli będziecie chcieli, to Wam pokażę, które sobie zostawiłam. Ale teraz postawiłam bardzo mocno na przyborowy minimalizm, no bo jednak, tak jak mówiłam, no tutaj nie robię notatek za bardzo.
Mimo wszystko zostawiłam sobie trochę rzeczy, trochę z nostalgii, trochę właśnie też patrząc na kanał na YouTubie, wtedy jakbym chciała wrócić. No i patrzcie, wróciłam. Także teraz y, znowu będę używać moich kochanych Mildlinerów i innych przyborów, ale tak naprawdę wszystko mi się mieści w jednym pudełku. Moje biurko również wygląda minimalistycznie. Na pewno Wam nie pokażę, jeśli zdecydujemy się na kawalerkatur. Tak czy siak y, nie bądźcie zawiedzeni i miejcie w pamięci te wszystkie piękne zdjęcia biurek, które zrobiłam w przeszłości. Mimo wszystko biurko mam białe, więc y, liczę, że filmiki nadal będą wyglądać bardzo, bardzo estetycznie. Mam również zamiar pokazywać Wam y, rzeczy, które robię w wolnym czasie. Akurat mam w planie stworzenie mojej pięknie zilustrowanej, skaligrafowanej książki kucharskiej z przepisami, które się u mnie sprawdziły i które mi się spodobały, bo ostatnio zaczęłam więcej gotować. I chcę stworzyć jeszcze, nie wiem, czy kredkami akwarelowymi, czy zwykłymi kredkami, taki piękny album ręcznie pisany, który będę mogła przekazać moim pokoleniom. Będzie on w języku angielskim i mam nadzieję, że to będzie moja ulubiona forma relaksu i jeśli chcielibyście się relaksować razem ze mną i patrzeć, jak ten proces wygląda, a może po prostu się do tych filmików uczyć, to dawajcie mi znać. Oczywiście planuję również powrót serii Oceniam notatki moich widzów. Bądźcie na bieżąco z moim Instagramem, bo to tam zwykle proszę o to, żebyście podsyłali mi swoje zdjęcia. Oczywiście ogromna prośba, żeby były one dobrej jakości, żeby notatki były widoczne, bo wtedy mogę je również jak najlepiej pokazać Wam, ale też wtedy jest mi je łatwiej oceniać. Ale do tego jeszcze dojdziemy. Planów i pomysłów mam naprawdę dużo, więc postaram się takie dwa filmiki w ciągu miesiąca, jeden filmik na dwa tygodnie wrzucać. Tak jak mówiłam, obowiązków mam. Uh! Także nie mogę sobie pozwolić na wrzucanie tak często jak inni youtuberzy. Mimo wszystko mam nadzieję, że będziecie chętnie mnie oglądali i że będziemy razem w kontakcie. Jeśli macie jakieś pomysły na filmiki, które Wy chcielibyście zobaczyć, to dajcie mi znać, a poza tym będzie naprawdę bardzo, bardzo szczęśliwa, jeśli po prostu dacie mi znać, co u Was. Jak Wam idzie szkoła, z czym się zmagacie, jakie macie problemy, a może macie jakieś sukcesy. Bardzo, bardzo chcę od Was usłyszeć po prostu, jak tam się miewa ta nasza e, mała społeczność Polishnotes i czy wszystko u Was w porządku. No i oczywiście uprzejmie przypominam, że nadal funkcjonuje moja oficjalna, official strona internetowa polishnotes kropka p l, gdzie możecie znaleźć moje notatki maturalne, oczywiście ręcznie robione, estetyczne, z biologii, chemii i z języka niemieckiego. Bardzo polecane. Osoby, które je kupiły, naprawdę były niesamowicie zadowolone, bo łatwo się z nich uczyć i dostawały naprawdę super wyniki na maturze. Także gorąco polecam. Możecie tam również znaleźć moją autorską czcionkę, którą możecie sobie pobrać na swoje komputery lub tablety i robić notatki tak jak ja. Możecie też się nauczyć mojego własnego charakteru pisma. Są specjalne szablony, a także stworzyłam mini poradnik do kaligrafii z szablonami. Dzięki nim możecie również nauczyć się nieco ładniej pisać albo znaleźć sobie po prostu nowe hobby. Aha, no i jeśli się zastanawiacie, co się stało ze moim poprzednim pokojem w Gliwicach, to już nie istnieje. Nie ma go. Jak tylko się wyprowadziłam, rodzice sobie zrobili z niego kuchnię. Więc aktualnie jestem, e, może nie bezdomna, bo tutaj jednak jestem, ale jakbym musiała wracać do Polski, no to byłby problem, bo musiałabym e, spać na kanapie. No i aktualnie tak jest, że jak przyjeżdżam do Polski, e, czy to do e, biura firmy, dla której pracuję, czy po prostu na święta, no to śpię na kanapie. Kuchnia jest piękna, ale nadal nie chce mi się wierzyć, że to był mój pokój wcześniej. Po prostu szaleństwo. Jeśli macie jakieś do mnie pytania, to również dawajcie mi znać w komentarzu. Jestem tutaj dla Was, odpowiem na nie. Mogę też na nie odpowiedzieć na innych mediach społecznościowych albo w kolejnym filmiku. Życzę Wam pięknego dnia i mam nadzieję do zobaczenia w kolejnych odcinkach, w których opowiem, jak lepiej się uczyć, jak szybciej zapamiętywać, jak czytać ze zrozumieniem, no i oczywiście będzie dużo o notatkach. Do zobaczenia i cześć, cześć!